Ogarnąć swoje życie. Jak widać, już oficjalnie wleciało jesienne śniadanko. I już nie możecie mnie hejtować, że jaka jesień, jak jest lato, bo już jest jesień, tak więc już ta pogoda jest taka przytrza, chociaż ja osobiście bardzo, bardzo lubię, jak na przykład właśnie pada i jest no, tak chłodniej, no ale jak jest chłodniej, to też e, dopada lekko. Mm, no mnie osobiście dopadła alergia, troszeczkę coś tam, migdałki i tak dalej, ale wiedziała, szybka kuracja, witaminka C, kurkuma, imbir... Wszystkie jakieś suple i tak dalej. No, tak więc na szczęście, że tak powiem, szybko minęło, chociaż jak może troszkę słychać, jeszcze mam taki troszkę katar. No, tak więc póki co wracam do formy na spokojnie. Niestety przewad mi jeden trening, ale trudno. I już wolę do końca się, że tak powiem, wykurować. I dopiero później już działać sobie, więc tutaj piję sobie moje pumpkin spice latte robiłam wczoraj tą taką całą przyprawę właśnie do kawy, czyli dynia, cynamon, imbir przyprawa do piernika miód cukier jest to po prostu obłędne i w ogóle byłam wczoraj w IKEA i patrzcie jaki fajny kubeczek, idealnie na jesienną kawusią. A tak się prezentuje śniadanko i jakby. sorry z tym widelcem, ale to wyglądało po prostu obłędnie tak jesieniarsko, że to jest hit. I fun fact, zrobiłam dwa razy te placuszki. Za pierwszym razem mi nie wyszły, bo miały być bardziej dyniowe. Um, ale moja dynia się zepsuła i uznałam, że a tam zrobię i później jednak posmakowałam tego ciasta i było niedobre, więc wyrzuciłam to i troszkę dałam psu, <grym> ups, ale też w sumie wyszły niedobre trochę, bo dałam białko niesmakowe i jednak no, tak więc finalnie tak mi to wyszło, ale i tak nie wyszło ono tak jak bym chciała. Troszkę przez to, że się już wkurzyłam, że to mi tak nie wychodzi, muszę od nowa zrobić, to po prostu uh, już nawet mia miałam moment zwątpienia, żeby już nawet nie nagrywać vloga, nie nagrywać filmiku, bo po prostu... Uh, ale mówię, nie. Calm down, Nadinka, z tego da się wybrnąć. Po prostu fragment gotowania... Będzie już taki finalny efekt. No i jakbyście pytali, czemu ogarniamy życie? No bo właśnie przez to takie mm, siedzenie w domu troszeczkę psychicznie gorzej i jakby no ogólnie nie wiem jak to ugrać w słowa. Po prostu chcę wprowadzić jakieś nowe rzeczy w moje życie, takie bardziej cele działania, żeby po prostu być bardziej z siebie taka, wiecie, zadowolona i po prostu bardziej też ustawić sobie cel i mieć takie dobra robię i tu nie chodzi też bardziej o osiągnięcie stricte tego celu, a po prostu działania, które podejmę i takie nowe nawyki, w które sobie wdrożę do życia. Ale dobra, to za chwilę idę najpierw zjeść moje jeżniorskie śniadanko i oglądać Netflixa. Ja już sobie zjadłam, wypiłam kawusie, Powiem wam, że było Przepyszne, naprawdę. Zrobiłam jedną z moich rozpisanych rzeczy, które miałam tam do zrobienia, czyli rozpisać plan i go, oczywiście, podesłać. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam! Zapraszam! Ale przejdźmy teraz do tego, o co mi chodzi w ogarnięciu swojego życia. Otóż chcę troszeczkę ogarnąć moje życie, czyli wyznaczyć sobie pewne cele. Albo pewne rzeczy, do których chcę dążyć, i właśnie pewne nawyki, które chcę wdrażać, nowe i tak dalej, zmieniać. Zmieniać tak samo te, te takie złe nawyki, które gdzieś tam niestety mam zakodowane, że tak powiem. Chcę je zmieniać na takie dobre, zdrowe nawyki. Między innymi też chcę sobie rozpisać takie cele albo rzeczy, które bym chciała robić tak mniej więcej. Co weekend systematycznie, w sensie poświęcać na te rzeczy właśnie uh, weekend, no bo w weekend mam czas i tak dalej, więc pewne rzeczy chciałabym robić właśnie stricte wtedy. Czyli na przykład jest to nauka, gdzie ja nie jestem jakimś takim człowiekiem, który się jakoś uczy i tak dalej, ale bardziej chciałabym to robić dla siebie i stricte, wiecie, jakaś matma, sobie powtórzyć to, co tam nie ogarniam, jakieś zadanka. Troszkę na przykład polskiego sobie poczytać, angielski też, żeby sama od siebie coś dodatkowo i więcej się uczyć, jakieś słówka, nowe, bo w ostatnim czasie jakoś z tym mam, naprawdę mam jakąś taką blokadę, niestety, co jest dla mnie, ja jestem aż w szoku, naprawdę, kiedy dla mnie angielski to jest najbardziej komfort, wszystko i tak dalej, to tak nagle mam takie co jest? Tak więc chciałabym sobie po prostu troszeczkę nad tym słownictwem tutaj popracować. No i ogólnie języki, bo ja to lubię, to jest dla mnie taka przyszłość, że tak powiem. I bardziej się skupić, a w weekend jest na to taki czas. W tygodniu tak samo wiadomo, znajdzie się, ale wiecie o co mi chodzi. Tak więc, wyznaczyć sobie stricte czas i że uczę się. Tak samo poświęcam tyle i tyle czasu na. Naukę, nie wiem, hiszpańskiego czy norweskiego, uh, bo w ostatnim czasie, jeśli chodzi o hiszpański, to ja u mnie totalnie to jest. to jest out. Totalnie, jakby zapomniałam o tym. To jest jakby. Ja bym chciała bardzo, jakby dalej kontynuować tą naukę, w sensie, żeby przełamać się i móc rozmawiać po prostu, bo ja bym powiedziała, że dużo wiem i na przykład z czytania, czy coś rozumiem, ale wiadomo. Trzeba to praktykować, a ja niestety w ostatnim czasie totalnie tego nie praktykowałam. Tak samo norweski, w ostatnim czasie to po prostu na duolingo robię, żeby, żeby mi te dni nie zniknęły, a tak więc bym chciała po prostu bardziej poświęcić na przykład właśnie ten weekend na taką naukę. Stricte bardziej chyba niedzielę, bo jakoś dla mnie niedziela jest taka niby chillowa, ale taka chillowa troszeczkę. Mm, do uczenia, że I don't know, I don't know, tak, tak, przynajmniej ja mam coś takiego. Tak więc tak. Cel na dzisiaj to zrobić właśnie taką listę rzeczy, ogólnie właśnie celi, i rzeczy na które chcę się skupić, chcę pozmieniać i tak dalej. I tak samo rozpisanie właśnie rzeczy, które chcę właśnie robić w weekend. Między innymi sprzątanie, tak więc um, idę zabierać się na um, za sprzątanie. Moja mama była dumna ze mnie, co nie? Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale jak nikogo nie ma w domu, to automatycznie Tobie chce się sprzątać, chce się coś robić sam od siebie, totalnie. Wydaje mi się, że chyba większość z nas takiegoś ma, że jak nikogo nie ma, to nagle chce się działać. Brzmi, jak już ktoś przyjdzie, albo jak ktoś ci powie, co masz zrobić, to już masz takie. Hmm, już Ci się nie chce. Ale tak, tak więc miałam taką. Yy... Posprzątałam już, miałam taką wenę normalnie, podkurzałam, robiłam pranie, już wcześniej tak samo kuchnię posprzątałam i tak dalej. Tak więc spoko, teraz robimy przerwę na, na ukę. Ja robię matmę i nie no szczerze jakby to brzmi dziwnie, to zabrzmi dziwnie, ale sprawia mi to przyjemność uczenie się tego, w sensie robienie tych zadań. Że jak ogarniam, to jest ok, <laughs> Jak nie ogarniam, to już jest gorzej, ale... Dobra, idę robić. Mam tu jakieś zadania z dodatkowej matmy akurat pozaznaczane do zrobienia, ale tak szczerze... Jedyna rzecz, której naprawdę nie rozumiem, to są po prostu funkcje. To jest coś, co... I ja ją ja takie, że... Uh -huh, uh -huh. A później... Tak więc muszę sobie to sama jakoś ogarnąć. Zresztą idzie mi naprawdę spoko to jest hot girl walk po lesie zawsze jak wchodzę już do lasu to oczywiście słuchawki out Normalnie też nie jestem z telefonem, co nie, ale chcę wam oczywiście tutaj nagrać jak jestem. I weszłam w jakieś randomowe miejsce. W sumie nigdy tu głębiej nie wchodziłam. I ładnie tu jest. Nie wiem. I są już grzybiarze, tak więc. slay. Z jakiego grzybólka znalazłam? Powiem Wam, że kocham las, naprawdę. las To jest chyba najbardziej komfortowe miejsce jakie istnieje na świecie. Przynajmniej dla mnie. Tutaj można tak się wyciszyć, wyłączyć, właśnie pogadać sobie z naturą i tak się ziemić, połączyć tak też z duszą, że tak powiem. Tak. Zawsze jestem taka szczęśliwa w sumie, jak jestem w lesie. O każdej porze kocham po prostu las. Jesienią, zimą, lato. Wiosna też ma swój urok. Wszystko jakby. Po prostu jest to tak pięknie. I zawsze znajdziesz jakąś nową ścieżkę, nowe miejsce, coś, co cię tak zaczaruje. Chciałam wam w ogóle powiedzieć, że osobiście uważam, że takie gorsze dni są. Bardzo ważne w naszym życiu i są one potrzebne, bo dzięki nim jesteśmy w stanie docenić te nasze dobre, lepsze dni. Jesteśmy w stanie zobaczyć, co sprawia nam przyjemność w życiu, co sprawia, że chce nam się żyć. Pokazuje nam to, co jest dla nas ważne i co chcemy robić w życiu i co powinniśmy zmienić, żeby móc to osiągnąć, albo co poprawić. Co dodać? Czemu wszystkie pociągi nagle teraz jadą? A tak, by the way, bardzo ładny spod znalazłam w sumie. Podoba mi się. jest naprawdę czekam już na taki moment, kiedy właśnie wezmę sobie herbatkę. Będzie taka już w pełni jesień. W pełni, w pełni. Te liście po prostu będą takie złote, brązowe. Such a vibe. Idziesz, czy też książkę herbatkę, kocham, kocham naprawdę. Są też takie małe chwile w naszym życiu, które są ważne i zapominamy o tym. Zapominamy o takim właśnie połączeniu też z naturą, z samym sobą, bo cały czas jesteśmy w tym natłoku takiego dziennego życia, albo pierwsze co zakładamy słuchawki. Ja nie mówię, ja też to robię, ale zauważam, że właśnie przez to, że tak staram się. Widzicie, jakby zatłumić, bo tak jakby zakładając słuchawki, słuchając muzyki, to tak jakbym tłumiła swoje myśli, emocje, a czasem warto tak po prostu iść w ciszy ze swoimi myślami i po prostu wysłuchać siebie samego i zobaczyć, co w nas siedzi, jakie aktualnie odczuwamy emocje, jak się czujemy w Danej sytuacji, i co możemy zrobić, żeby na przykład poczuć się lepiej albo coś zmienić? jest taka drobna rzecz, którą możemy wprowadzić do życia. Na przykład taki spacer do lasu. No musi być las. Możecie mieć swoje miejsce, każdy ma swoje miejsce. Dla mnie to jest akurat las, dlatego ja się tutaj zawsze wybieram, bo czuję się tutaj po prostu bardzo komfortowo. Zresztą wtłapiam się w tło. Dobra, działamy. By the way, w ogóle patrzcie co zrobiłam, zrobiłam sobie nową tapetę. I um, tak na ogół jest to jakiś vision board, i tak dalej. Tutaj jest taki jesienny vibe, rzeczy, które troszkę chciałabym zrobić. Właśnie taki vibe jaki chciałabym właśnie poczuć. I tak dalej, cynamonki, no maskę, kawusia, herbatka, tutaj oglądanie filmów, więc ja Wam osobiście polecam. Ja zawsze takie coś robię, takie tapety i tak dalej, mega spokopcie Teraz czas zrobić to, co chciałam zrobić, czyli wypisanie rzeczy, które. Będę chciała wprowadzić, czyli takie nowe nawyki, yy, i robić w weekendy, no i też może w tygodniu. Oczywiście będę się tutaj troszeczkę yy, odwoływać do książki Atomowe Nawyki. To jest książka, którą Wam totalnie polecam. Jeśli chcecie właśnie wprowadzać nowe nawyki albo zmieniać stare nawyki, to to jest książka, która Wam pokaże, jak to robić z innego takiego punktu patrzenia, yy, jakby mega. No jakby, zobaczcie, ja mam tak pozaznaczone to wszystko. Tak więc atomowe nawyki polecam każdemu. No i do tego oczywiście wchodzi Pinterest. Pinterest to jest po prostu kopalnia najlepszej inspiracji i no ogólnie Pinterest ma spoko, spoko vibe, jakby po prostu. Więc bierzcie kawałek papieru, coś do pisania, to są opcje dodatkowe, jakaś książka, interes y, czy inne inspiracje, i po prostu zapisujcie, co nowego chcielibyście wprowadzać w życiu. I właśnie na podstawie atomowe nawyki już wam mówię, zapisujcie sobie, że będziecie coś robić o danej porze. Na przykład o 12 będę robić to i to, albo na przykład po zjedzeniu śniadania. Następuje to i to, robi to i tamto. W sensie, jeśli przeczytacie tę książkę, to będziecie wiedzieć o co chodzi. W momencie, jaki jest tego wszystkiego sens i jak właśnie sobie to wszystko wdrażać w życiu. Ja sobie mniej więcej to rozpisałam w taki sposób, bardziej tak obrazkowo, że tak powiem, troszkę się zainspirowałam. No i wyznaczyłam, jakie rzeczy po prostu bym chciała robić w dany dzień, w weekend. No, jeszcze tam sobie coś dopiszę yy, i jakieś inne pozostałe rzeczy, które już, że tak powiem, zostawiam dla siebie. Będę się z Wami już żegnać. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Dziękuję Wam w ogóle za każdy feedback odnośnie filmików i czegokolwiek. Naprawdę dziękuję w ogóle, że jesteście ze mną, oglądacie i że Wam się to podoba. Tak więc. Oh, buziaki, ściskam was i do zobaczenia w kolejnym filmiku.